Siema, ogólnie jeżeli kiedykolwiek się zastanawialiście, jak to jest być kurierem na przykład D H L albo jakiejś innej firmy kurierskiej, to w dzisiejszym odcinku wam pokażę krok po kroku, jak zostać kurierem. Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, a to jest pierwszy odcinek na moim kanale tak naprawdę z takiej jakby innej gry niż Minecraft tak naprawdę. W każdym razie, w dzisiejszym odcinku witam was w grze Package Man, w której wcielamy się w kuriera jakiejś tam firmy kurierskiej. Jeżeli będziecie chcieli sobie sami zagrać w tą gierkę, to link do tej gierki będziecie mieli w opisie. Tak samo jak będę w sumie więcej takich gierek na przykład nagrywać, takich śmiesznych przez przeglądarkę na przykład, to wszystkie właśnie linki do tych gier będziecie mieli w opisie tego materiału. I jeszcze was zachęcam do zostawienia łapki w górę, a tymczasem przechodzimy do gry. Dobra, bierzemy sobie start, play the tutorial, nie, bo już wiem, o co chodzi w tej grze. No i dobra, rozpoczynamy naszą pracę i teraz patrzcie, bierzemy sobie takie oto paczki i musimy wrzucać je właśnie do naszego e, super vana, którym będziemy dostarczać te wszystkie paczki. To jest ogólnie e, pierwszy krok, więc jeżeli chcecie założyć swoją firmę kurierską, to musicie mieć vana i musicie mieć paczki. To są takie jakby podstawowe rzeczy, a potem gdzie już będziecie te paczki dostarczać, to w sumie nieważne. siedem sekund, jeszcze mamy sześć, pięć, kurde, coś mało tych paczek. Ojej, ojej, czemu te paczki się tak odbijają? jeden, zero i dobra. Your shift starts now. Dobra, pięknie, nasz van już się zamknął i teraz pięknie. Dojechaliśmy już, dzisiaj w tym miasteczku będziemy właśnie dostarczać paczki, to co? Teraz sobie otwieramy właśnie naszego vana i co? Stoimy sobie tutaj, bierzemy sobie paczuszkę i w tym momencie nasz van za chwilę powinien odjechać, no i co? Wrzucamy paczki, ale żeby nie było, że będzie nudno, to te paczki będę ludziom wrzucał właśnie na przykład przez okno. I dobra, tutaj sobie jedziemy, jedziemy, jedziemy. Dzień dobry, paczuszka! Kurde, nie trafiłem, dobra. Jedziemy dalej, jedziemy dalej, dobra. Ten gościu nie dostanie paczki, to nie była dla niego paczka, ale na przykład tutaj dzień dobry, paczuszka. Pięknie w drzwi? O, w okienko, pięknie, sto punktów, dobra, ale jedziemy dalej. Mi się wydaje, że gierka jest naprawdę fajna. Pięknie w okienko, dobra, sto punktów, dobra, jedziemy dalej. Dzień dobry, paczuszka. Oj, nie trafiłem, dobra, jeszcze raz. Dzień dobry, paczka od D H L-a, dobra, sto pięćdziesiąt punktów, pięknie. Jedziemy sobie dalej. Tutaj pięknie w okienko, aj, nie trafiłem niestety. Dobra, ostatnia paczka i pyk. Dobra, o, pięknie w drzwiczki, dobra, mamy pięćset punktów, dobra, pięknie. Pierwszy dzień zakończyliśmy, super. Świetnie, dostarczyliśmy wszystkie paczki, dobra, fajnie. Kolejny dzień, teraz będziemy mieli wtorek. Już coraz bliżej końca tygodnia, dlatego spoko. No i co? Oczywiście wrzucamy wszystkie paczki do wana, tak samo jak poprzednio. Już mamy wtorek. Dzisiaj mam nadzieję, że uda mi się załadować troszeczkę więcej paczek. Ładujemy paczki, ja mam normalnie wszystkie firmy kurierskie, jakie tylko istnieją. Mam H D L, mam FedEx, normalnie wszystko. Wszystko jest zarąbiście, dobra. I ostatnia paczka i py. Dobra, pięknie. Nasz van się zamknął, mamy gdzieś tak z dwa razy więcej paczek. Dobra, pięknie. Your shift starts now. Zostawcie łapkę w górę w ogóle, jeżeli będziecie chcieli właśnie więcej odcinków z takich właśnie śmiesznych gierek, a tymczasem co? Dobra, bierzemy sobie w takim razie paczkę i nasz van już sobie tutaj odjeżdża. Teraz mam nadzieję, że dostanę więcej punktów, dobra. Dzień dobry, przesyłka od FedEx. Jest, pięknie, w okienko, dobrze, trafione. E, dobra, ten pan nie dostanie paczki. Halo, dzień dobry, przesyłka od H D L-a. O, nie trafiłem, dobra. E, jedziemy dalej, jedziemy dalej, pyk, w okienko. Jest, pięknie, sto pięćdziesiąt.
Ładnie i w drzwi. Jest, też sto pięćdziesiąt, pięknie, pięknie. Dobra, jedziemy dalej. E, pięknie, pięknie, pięknie i drzwi. Nie trafiłem, kurde, ale za sto w okno, więc też nie jest źle. Dobra, skręcamy w takim razie i drzwi. Pięknie, trafione za sto pięćdziesiąt, dobra, jedziemy dalej.
Oczywiście my jesteśmy normalnym, najnormalniejszym kurierem, rzucamy paczkami, tak jak to wszyscy właśnie e, kurierzy robią, dlatego dobra, jeszcze mamy dosyć sporo paczek, więc musimy je wszystkie dostarczyć, dobra. E, dzień dobry, paczuszka, trafię?
Trafiłem, pięknie, dobra. W takie małe okienka i dzień dobry, okno. Dobra, nie trafiłem. Ostatnie dwie paczki, czy trafię w okienko i pyk, pięknie, sto pięćdziesiąt, ale mamy dosyć dużo punkciorów. Dobra, ostatnia paczuszka, yy, czy jeszcze, dobra, a, a, nie dostarczyłem wszystkich paczek i to mnie kosztuje dwieście punktów, no super. I też widać, że najlepiej jest nie wziąć za dużo paczek, tak mniej więcej, że trzeba wziąć tak mniej więcej po środku, że nie za dużo, nie za mało, bo nie wiadomo, czy się właśnie wyrobimy z dostarczeniem ich wszystkich, dlatego no trzeba nie za dużo tych paczek tak naprawdę ładować. Dobra, osiem sekund jeszcze, jeszcze trochę sobie w sumie naładujemy. Jedziemy kolejne, musimy się właśnie wyrobić, żeby nie było czegoś takiego, że znowu nam odejmą dwieście punktów za to, że nie dostarczyliśmy paczek. Dobra, oj, nie trafiłem niestety. Dobra, jedziemy dalej, jedziemy dalej i pyk! Dobra, nie trafiłem, szkoda, muszę, muszę bardziej celować, bo jednak tego czasu trochę tak naprawdę jest. Kurde, ja coś nie trafiam, pyk, paczka, no nie trafiam w ogóle, nie? Teraz coś słaba ta tura i paczka. No ja w ogóle nie trafiam teraz. O nie, otworzył mi się van! Halo, zamknij, czekaj, jak zamknąć van? Yy, zamknij, dobra. E, nie, bo ja zaraz stracę czas. Co się stało? E, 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 panie, bo mnie wywaliło. O, co? Jakiś mały bug. Ładujemy oczywiście wszystkie paczki znowu do vana, tak naprawdę nie, nie wiem co to było, nie wnikajmy, jakiś ewidentnie błąd e, gry to był i co? Ładujemy sobie oczywiście wszystkie paczki do środka. Mam nadzieję, że w ogóle przyjmiecie taki jeden śmieszny odcinek tak naprawdę z takiej gierki. Jeżeli w ogóle macie jakieś śmieszne, przeglądarkowe gry takie, albo na przykład na Steama takie śmieszne gry typu właśnie to, to możecie podsyłać do mnie z chęcią, oczywiście e, nagram, sprawdzę przesłane przez was tytuły, kurde, już nie zdążyłem, dobra. Ma pięknie, mamy kolejną właśnie zmianę, już jest czwartek, dlatego naprawdę spoko. Dobra, wsiadamy właśnie do naszego e, supervana i oczywiście jedziemy, dostarczamy wszystkie paczuszki. Ostatni dzień, piątek, tygodnia koniec i początek i dzisiejszego dnia się rozstrzygnie, który będę w tabeli tak naprawdę w li- na liście najlepszych kurierów na całym świecie. Mam nadzieję, że chociaż się załapię do pierwszego tysiąca, bo z moim wynikiem no to, no to dosyć krucho, no ale dobra, spróbujemy. A teraz zrobimy taką akcję, że kto pobije mój wynik w tej grze, ten, który będzie końcowy, i wrzuci odcinek z tego na YouTube'a, albo mi wyśle na przykład na Discorda jakieś screenshota, to ja mu zostawię na przykład suba, albo nie wiem, lajka mu zostawię pod filmem, a? Może być. Dobra, już jednej paczki nie trafiłem w ogóle, mam nadzieję, że coś mi się teraz uda ustrzelić, bo właśnie z ostatnio, ostatnio z tym podejściem było dosyć słabo. Paczuszka, dobra, nie trafiłem, ja w ogóle nic, nic nie trafiam teraz, jakoś, jakoś słabo, dobra, i pięknie okno. Nie, nie trafiłem, dobra. Uwaga, uwaga, paczka w okno i nie trafiam, no co jest? Halo, trafiaj te paczki, dwa tysiące sześćset mam tylko, ja muszę mieć więcej. Super, koniec gry, wszystkie paczki zostały dostarczone, za chwilę będziemy mieli podsumowanie, ile mam punktów, zero dni i uwaga, za chwilę zobaczymy, muszę wpisać swój nick. Słuchajcie, tak słabo mi poszło, że się w ogóle nie załapałem na tą listę, ale tutaj jedynie mam e, moje podejście właśnie z e, poprzedniej, jak sobie grałem tak naprawdę samemu. Mam tutaj pięć tysięcy pięćset pięćdziesiąt punktów i jestem dwieście dziewięćdziesiątym siódmym najlepszym kurierem na świecie. I kto pobije ten właśnie wynik i wrzuci to na YouTube'a, to dostaje ode mnie serduszko pod komentarzem i suba. Więc takiego robimy deala. A ja tymczasem wam dziękuję za oglądanie tego filmu. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz. Ja się z wami żegnam. Na razie i cześć.